Jakub Kolicki, trójka do
Mecz numer 33, ostatni w tym sezonie na stadionie Przybema w Toruniu w wykonaniu piłkarzy toruńskiej Elany. Ponownie można powiedzieć drugą kolejkę z rzędu na stadionie Przybema, czy drugi mecz z rzędu. No tutaj nie będziemy mówić żółto-niebiescy, bo w niebieskich strojach drużyna przyjezdna, drużyna Polonii 1912 Leszno. Ekipy obie walczące wciąż jeszcze o utrzymanie w trzeciej lidze grupy kujawsko-pomorsko-wielkopolskiej. Mecz o wszystko, można powiedzieć, i zarówno dla Polonii, jak i dla toruńskiej Elany. Jesteśmy na początku drugiej części spotkania i trzeba powiedzieć, że pierwsze 45 minut tego meczu to bodaj najlepszy mecz, najlepsze spotkanie, jakie tutaj oglądaliśmy w rundzie wiosennej na stadionie Przybema, a ta runda wiosenna dla podopiecznych Roberta Kościelaka na pewno bardzo, bardzo udana. Cały czas pościg za tą bezpieczną pozycją, za tym bezpiecznym miejscem 11, które w tej chwili zajmuje toruńska Elana przed tym spotkaniem. To ostatnie miejsce dające utrzymanie w trzeciej lidze. Wiadomo, że następuje reforma. Jedna grupa drugoligowa spowoduje, że więcej drużyn z obu w tej chwili grup drugoligowych, zachodniej i wschodniej, spadnie do tych grup trzecioligowych. No i wiele drużyn z tych grup trzecioligowych, konkretnie z grupy kujawsko-pomorsko-wielkopolskiej, w tej chwili nawet 12. pozycja Unii Swarzędz, już nie mówiąc o 13. Polonii Leszno, nie może być pewna pozostania w trzeciej lidze, a w tej grupie mamy na przykład 18 zespołów. 50. minuta, no i prowadzenie toruńskiej Elany 2-0. Myślę, że w tej chwili moglibyśmy sobie spojrzeć chociażby, jak padła ta pierwsza bramka, 33. minuta. No i fantastyczna, trzeba przyznać, już mieliśmy okazję chwalić Mateusza Poczwardowskiego za skuteczność w rundzie wiosennej, chociażby w poprzednim spotkaniu ze Startem Warlubie, wygranym również na stadionie Przybema tydzień przed tym meczem oglądanym, ponieważ wychowanek toruńskiej Elany niemal w każdym meczu tutaj strzela bramkę. No i również i w tym spotkaniu wpisał się jako pierwszy na listę strzelców. W takim razie najpierw uderzał Wojciech Świderek. Mocne uderzenie na bramkę leszczyńskiej Polonii. Broni Emil Anusiewicz, ale wypluwa piłkę przed siebie. No odbija to potężne uderzenie. Nie ryzykował z tym, że Mateusz Poczwardowski był w odpowiednim miejscu i czasie.
Dobitka, bardzo dobrze ułożona stopa, płasko piłka, mocno uderzona. Nie miał już żadnych szans na obronę tego uderzenia Mateusza Poczwardowskiego. Bramkarz leszczyńskiej Polonii Emil Anusiewicz i od 33 minuty toruńska Elana prowadziła 2-0. Druga bramka równie efektowna tutaj także po stałym fragmencie gry, rzut rożny głową najpierw uderza Wojciech Świderek, później Paweł Mądrzejewski przedłuża tutaj już kierując piłkę do siatki z najbliższej odległości. Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Nie było pozycji spalonej. 2-0 i Paweł Mądrzejewski melduje się pod linią końcową boiska w kierunku trybuny głównej z uśmiechem na ustach jako strzelec drugiego gola dla toruńskiej Elany. Mamy w tym momencie 52. minutę meczu. Paweł Mądrzejewski. Bilans po tym meczu na spotkanie przed końcem sezonu może być bardzo równy. Jeśli Elana zwycięży, wówczas na koncie będzie mieć 14 zwycięstw, 5 remisów i 14 porażek. Leszczynianie na razie 12 zwycięstw, 6 remisów, 13 porażek, 14 wisi w powietrzu, ale teraz nieco odważniej atakują Leszczynianie. No i dobrze przedłużył tam Dawid Zamiatowski to dośrodkowanie, bo niechybnie trafiłoby ono do pędzącego już na bramkę Piotra Sarbinowskiego. Wprowadzony tutaj kolejny z czołowych snajperów leszczyńskiej Polonii, piłkarz, który zaczynał sezon w drużynie Fogo Luboń, będzie bramka, nie, poprzeczka! No i dopiero co o nim wspominaliśmy, Bogumił Ceglarek. 10 bramek na koncie. 10 bramek na koncie Ceglarka w tym sezonie i przed momentem główkował prosto w poprzeczkę. Jeszcze raz Ceglarek, nie tym razem z dziewiątką tam najwyżej doskoczył Patryk Kowalski. Tak więc Pogoń mająca 2 punkty przewagi. Jeszcze jeden mecz do rozegrania. Mecz mniej niż toruńska Elana. No tutaj w zasadzie W bardzo dobrej sytuacji również Włocławia. Włocławek wygrywa swoje spotkanie. Koniec tego meczu, pożegnanie sezonu 2013-14 na stadionie przy Bema udane. To jest kolejne zwycięstwo w rundzie wiosennej. Jak cenne okaże się niebawem po ostatnim spotkaniu, spotkaniu 34. kolejki w grupie Kujawsko-Pomorsko-Wielkopolskiej w Środzie Wielkopolskiej. Kibice będą musieli nasłuchiwać bądź wybrać się bezpośrednio do Środy Wielkopolskiej na mecz, no i również nasłuchiwać wyników spotkań z innych meczów w tej grupie trzeciej ligi. Czy Elana Toruń pozostanie w trzeciej lidze, czy przyjdzie się znowu pożegnać, znowu przeżyć gorycz porażki, tym razem z trzecią ligą? No, wiadomo będzie dopiero po ostatniej kolejce. My w tej chwili możemy stwierdzić na 100%, że pożegnanie z toruńską publicznością w tym sezonie na własnym stadionie jest udane. Elana wygrywa 2-0 z Polonią 1912 Leszno, która, no, wszystko wskazuje na to, jednak z trzecią ligą się pożegna. Dwie bramki gospodarzy w tym meczu, ich autorami Mateusz Poczwardowski oraz Paweł Mądrzejewski.